Za ile sprowadzimy Corvette C8 Z06 ze Stanów Zjednoczonych? Jesteśmy właśnie po rozładunku tego egzemplarza. Wjeżdżamy właśnie na warsztat do serwisu, aby sprawdzić uszkodzenia. Uszkodzenia były z lewej strony z tyłu. Uszkodzone mamy zawieszenie. Na pewno mamy uszkodzony ten próg do wymiany. Do wymiany również będzie zderzak z tyłu. Dyfuzor również jest do wymiany. Wersja Z06 ma moc 670 koni. Pomarańczowy kolor, mega spektakularny. W środku czarny, również z pomarańczowymi dodatkami. Auto w środku, tak jak mówiłem, jest czarne z pomarańczowymi wstawkami. Dużo mamy tutaj elementów karbonowych. Mocno wyposażona wersja 3LZ. Jest to model z 2025 roku, bardzo świeżutki, przebieg zaledwie 1842 mile. Mamy tutaj nowy wyświetlacz, nowe menu w samochodzie. Jeżeli interesuje Ciebie import Corvette C8 ze Stanów Zjednoczonych, zwykłe modele możemy sprowadzić od 200 tysięcy złotych, Z06 od 400 tysięcy złotych pod dom. Jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszamy do kontaktu autopunktmlawa.pl.